Świat Solo Leveling pokazuje, jak szybko ludzkość potrafi przystosować się do nowych, trudnych warunków, bo jak inaczej nazwać sytuację, w której pewnego dnia wszędzie zaczynają pojawiać się bramy prowadzące do lochów, z których na ulicę zaczynają wybiegać odporne na współczesną broń potwory. A jednak ludzie, mimo wielu strat, zdołali ustabilizować sytuację z pomocą łowców, a zatem nielicznych, którzy przebudzili moce magiczne i zdecydowali się walczyć z nowym zagrożeniem, stając się w zasadzie najważniejszą branżą na świecie. Co jednak jeśli wszystko, co wydarzyło się na Ziemi, nie było po prostu przypadkiem, a jej mieszkańcy wcale nie byli bohaterami tej historii, lecz jej przypadkowymi ofiarami. Natomiast w tym miejscu chciałbym was zapytać, który wątek Solo Leveling jest waszym ulubionym, a także przestrzegam już tylko przed spoilerami z dalszej części historii. Ale przechodząc do rzeczy. Ashborn jako najsilniejszy z władców był kluczową jednostką podczas odwiecznej walki między dwoma przeciwnymi siłami, ścierającymi się ze sobą w zasadzie już od momentu, gdy światłość i ciemność zostały rozdzielone przez byt absolutny. I tak gdy monarchowie jako ciemność pragnęli zniszczyć świat, władcy jako ich przeciwieństwo mieli za zadanie go chronić, stojąc przy swym stwórcy jako jego uczniowie i wypełniając jego przykazania swoją krwią i życiem. Jednak nawet po eonach ich konflikt trwał w impasie, bez szans na zwycięstwo żadnej ze stron, dlatego jeden z władców zwrócił się z prośbą do bytu absolutnego, aby dał im moc, by pokonać wrogów światła i zakończyć ten bezsensowny rozlew krwi. Ale ich stwórca pozostał bierny na te prośby, przez co chroniący świat zdali sobie sprawę, że są tylko pionkami ku uciesze Boga tego świata, który wcale nie chce zakończenia odwiecznego konfliktu. Dlatego władcy, chcąc coś zmienić, wzięli sprawy w swoje ręce i rozpoczęli rebelię przeciwko istocie absolutnej, a jedynym wśród najsilniejszych jego uczniów, który próbuje powstrzymać ten przewrót, jest najbardziej oddany boski sługa Ashborn jako największy fragment jaśniejącego światła. Niestety w porównaniu do zjednoczonych armii pozostałych fragmentów jasności, jego żołnierzy było niewiele, dlatego ostatecznie przegrał, pozostawiony na pewną śmierć z rąk pobratymców. A gdy spodziewał się swego końca, dostrzegł, że stwórca ukrył w nim moc, dzięki której powstał silniejszy niż wcześniej i jako monarcha cienia wyruszył ze swoją nową armią, by powstrzymać bunt, lecz okazało się, że było już za późno, ponieważ istota absolutna nie żyła. Natomiast wkrótce władcy ogłosili się nowymi bogami i wykorzystując moc tego, który powołał ich do życia, schwytali jednego z monarchów Legię, przez co równowaga sił została zachwiana. A świadomy tej sytuacji Ashborn, teraz jako król umarłych, postanowił sprzymierzyć się z pragnącymi zniszczyć świat i jako ich jedyna nadzieja został przez nich zaakceptowany, ale z czasem stabilizowania się sytuacji na froncie Ashborna zaczęły obawiać się obie strony odwiecznego konfliktu, a szczególnie monarcha zniszczenia Antares, który jako najstarszy i najsilniejszy odłam ciemności nakazał dwóm innym pragnącym zagłady świata, Baranowi i Rakanowi, by pozbyli się ich nowego sprzymierzeńca. Jednak nawet mimo wykorzystania sytuacji, w której król umarłych dopiero co skończył walkę z armią władców, dwójka monarchów zostaje pokonana i gdy król bestii wciąż ma siłę, by uciec porzucając własnych żołnierzy, Baran zostaje pozostawiony na pastwę Ashborna, domagającego się odpowiedzi, dlaczego został zdradzony. Lecz Baran pozostaje uparty i nie wydaje tego, którego rozkazy wykonywał, jedynie naigrywając się z dowodzącego armią cieni, przez co ostatecznie traci życie. I chociaż król umarłych niewątpliwie zwyciężył, tak on również nie wyszedł z batalii bez szwanku, a ponadto jego armia została niemalże unicestwiona, podczas gdy przed jego obliczem pojawiają się fragmenty jaśniejącego światła i mimo swej przewagi proszą o przebaczenie swego dawnego towarzysza oraz zaprzestanie walki między sobą. Ashborn pomimo swojej wiedzy o byciu pionkiem w boskim planie wciąż pozostał oddany swemu stwórcy i słysząc, że innym fragmentom zdrada także nie przyszło łatwo, ponieważ pragnęli jedynie zakończenia wiecznej bitwy, monarcha cienia wybucha gniewem, mówiąc, by jego także przebili włóczniami, ponieważ to takiej rzeczywistości i wygranej tak desperacko poszukują, a w ten sposób staliby się naprawdę zwycięzcami odwiecznego konfliktu. Jednak na te słowa wszyscy władcy jedynie składają mu hołd, prosząc o stłumienie gniewu i przebaczenie, co sprawia, że Ashbornem targają różne emocje i przytłoczony nie wie, jaką decyzję powinien podjąć. Dlatego zdecydował skupić się na odbudowie armii i zemście na Rakanie, odsuwając się teraz z frontu, przez co władcy mogli zatriumfować, zmuszając pozostałych monarchów do ukrywania się. Natomiast po pewnym czasie Ashborn ponownie za zgodą Antaresa przyłączył się do monarchów, którzy uciekli przez szczelinę wymiarową, ale od teraz wszyscy mieli zakaz ponownej walki, dopóki nie odnowią swych wojsk, a wkrótce odnaleźli odpowiedni do tego celu świat, czyli Ziemię. Na przestrzeni czasu i jego alternatywnych wersji ludzkość zawsze była niszczona, bez względu na to, czy to władcy, czy też monarchowie odnieśli zwycięstwo, ponieważ mieszkańcy tej planety nie mogli przetrwać w wyniku starcia tak potężnych istot. Dlatego władcy, chcąc naprawić swój błąd, wielokrotnie cofali czas o dziesięć lat z pomocą zapieczętowanej mocy absolutnego bytu, z czasem próbując ocalić tylko część ludzkości, wzmacniając ten słaby świat, zaś monarchowie świadomi zmian w czasie nieustannie ulepszali swoje plany. W tym wszystkim Ashborn szukał swojego miejsca we wszechświecie, nie widząc go wśród innych władców, a jako że posiadał niezwykłą moc, to podobnie jak Antares, przez lata nie mógł znaleźć odpowiedniego naczynia, aż nie przyjął propozycji królewskiego maga, który obiecał, że w zamian za niezniszczalne ciało odnajdzie odpowiedniego człowieka. Zresztą jego tytuł architekta nie był przypadkowy, ponieważ stworzył system przypominający grę komputerową, który z każdym zdobytym poziomem rozwijał i przystosowywał naczynie do przyjęcia mocy monarchy cienia. Niestety nawet to udogodnienie nie było perfekcyjne i minęło wiele lat, zanim na naczynie został wybrany Sung Jinwoo, pomimo sprzeciwów architekta. Zresztą Ashborn ostatecznie wcale nie chciał przyjąć ciała łowcy i tak gdy architekt zaprosił Sanga na ostateczny test, po tym jak mężczyzna osiągnął setny poziom, Monarcha Cienia nie chciał przejmować nad nim kontroli, a po prostu uczynić z niego następcę. Dlatego uchronił go przed wpływem systemu oraz przekazał swoje czarne serce, tym samym zdradzając architekta, ponieważ przywiązał się do chłopaka i czasu, jaki spędził śledząc jego poczynania, dlatego jak mówi, wydaje mu się, że nie chciał go po prostu stracić. Ponownie Król Umarłych spotkał swojego następcę w świecie iluzji, znajdującego się wewnątrz niego, po tym jak Sung odniósł śmiertelne obrażenia od monarchy bestii Rakana. Wówczas Król Umarłych wyjaśniał ten nieskrępowany niczym świat, przypominający w pełni kontrolowany sen, oraz że powstał przez chęć łowcy do naprawienia błędów i uratowania swych towarzyszy. Ponadto wyjaśnia także, dlaczego młody mężczyzna został wybrany oraz przedstawił mu całą historię, w którą został uwikłany. Przy czym podczas opowiadania historii Ashborn wielokrotnie zmieniał swój wygląd, przypominając osoby, które w swym życiu spotkał Sung, mówiąc, że obecnie w zasadzie stali się jednością i bez względu komu przypadłaby władza nad ciałem, nikt nie czułby się z tym obco. Na koniec Monarcha Cienia zadał już tylko pytanie, czy łowca chce śnić swój piękny sen wiecznie, czy też chce zmierzyć się z rzeczywistością i wszelkimi trudnościami, jakie go tam czekają, na co Sung odparł, że jego odpowiedź nie uległa zmianie i ten świat nie jest tym, w którym chce przebywać, podobnie jak Ashborn czuł się nieswojo w świecie chaosu. Po czym jako jego następca dopytał, czy jeszcze się spotkają, ale w odpowiedzi usłyszał, że Król Umarłych chce już tylko udać się na odpoczynek, przez co ich drogi się już raczej nie skrzyżują. Tłumacząc już tylko, że od kiedy Sung stracił życie, zyskał absolutną potęgę i może powrócić do świata żywych, ale nie musiał tego wcale wyjaśniać, bo jak zauważył łowca, faktycznie są jednością. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Natomiast jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie, jakie serie szczególnie chcielibyście zobaczyć na tym kanale, ponieważ mam w planach niebawem nagrać o Overlordzie, którego już trochę tutaj nie było, ale też zrealizować kilka odcinków z One Punch Mana niezwiązanych z omawianiem rozdziałów, bo i w tym miałem przerwę. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
奇遇だな、日和。うわっ。